Miejscówka przy starej cerkwi w Króliku Polskim. Dojazd jest taką drogą gruntową, polną. No po deszczu może być trochę ślisko, ale twardo jest, także raczej spokojnie się dojedzie. Miejsce wygląda tak. Jest trochę cienia. Jest miejsce na ognisku, jakieś prowizoryczne ławki, ale oczywiście syf jak w takich miejscach. Zaraz w dole płynie potok. Można się umyć albo sobie coś schłodzić. Cerkiew widać, że jest remontowana, ale widać, że na razie prace stoją. Z tyłu jest jeszcze dzwonnica, stary cmentarz z nagrobkami kamiennymi i tam widać ruiny chyba jakiejś kaplicy grobowej. Także no dosyć takie fajne miejsce.